Siemka, witam w kolejnym odcinku Isaaca. Dawno nie było, ale myślę, żeby wrócić sobie do tej serii, skończyć w końcu te marki i zrobić Dead Goda. Była pewna przerwa, w sumie ostatni mark, poza tym chyba wczorajszym czy 2 dni temu próbowałem nagrać właśnie Tainted Apollyonem, ale długo nie nagrywałem Isaaca i zapomniałem zmienić scenę. Odcinek się nie nagrał, szkoda, bo miałem bardzo fajny run, ale udało mi się finalnie tylko boss rusha zrobić, może i lepiej. Nie pamiętam nawet, na czym tam przegrałem, na czymś tam głupim, ale no trudno. Tainted Apollyon, jego zaleta to właśnie te muchy. Jak jest jakiś słaby itemek, możemy go przerobić na muchę, która działa tak samo jak ta szara mucha, która atakuje w tą stronę, w którą strzelamy. No i dobra, na tym bossie nawet fajnie działa ta mucha, bo kilka razy go obija, dało się bez hitka. To przerabiamy na muchę. I teraz mamy czerwoną muchę, ona chyba ma taki sam damage i działa tak samo jak ta nasza zwykła, startowa. No i tutaj niefajny pokoik, ale damy radę. Jeszcze teraz znowu miałem zjazd na studiach, dlatego przez weekend nie było odcinka. I to nagrywam dopiero jak wróciłem. <coughs> Chciałem wrzucić przynajmniej tego Isaaczka, no i nie nagrałem, a już nie miałem kiedy, więc nie było odcinka. No i myślałem, że mam w zapasie Rimworlda, a nie miałem. Miałem jakiś stary odcinek zapisany na dodatkowym folderze, po prostu w tych zapasowych. A to już jest na kanale, 9. chyba odcinek. Dobra, spróbujmy tutaj. Łami szczęka, git jest. Okej, to przerabiamy, tylko muszę sobie naładować. I tam był kamyczek z X-em, który chciałbym wziąć. Dobra, jest i bombka, i naładowany itemek. Cyk. O! Dobra, bo to był chyba item aktyw na spację. To mucha ma inny kolor, ale czy ma takie same... A nie, zatruwa. Ej, to git, nie wiedziałem, że to tak działa. Bo tam była fasolka, no i trująca mucha. Na bossa może być fajne. Dobra, nie będę się bawił w te monety. Żałuję trochę, że nie poszedłem na alternatywne piętra, czy jak to się nazywa, na te kanały po prostu. Chociaż nie mielibyśmy tej muchy wtedy raczej. Ej, miałem taką przerwę od gry, a jeszcze hitka nie dostałem. Dobra, mucha padła. Mięsko to bierzemy i zobaczmy tutaj. Nie, nie bierzemy.
XL-ka. Ciekawe, czy wszystkie muchy, które powstały z itemku ze spacji aktywnego, mają takie właściwości jak ten itemek ze spacji mniej więcej. To by było fajne, chociaż przy większości itemów nawet nie wiem, jak powinno to działać. No i dostałem hitka. Mały damage mamy. 4 razy musiałem trafić taką główkę, żeby pękła. Co to było? To nie był knockback? Nie, Gemini. No okej, niech będzie. No i stracona szansa na Devila. Dobra, bierzemy te piguły, czemu nie? Ręcz up. Przydałoby się jakieś serduszka znaleźć, bo teraz co chwilę hita dostaję. A w ogóle nie lecą serca. Przynajmniej mamy sporo kluczy i chyba przejdziemy się na hasza. Dobra, jest bosik. Okej, prosty. Serio? Zapomniałem, że na dotyku ten lepszy 1 HP zabiera. Dobra, zaraz wrócimy do tego piętra. No i dobra, chyba wróciliśmy. Damage bierzemy, a tutaj Krampusik, ej, to git. A weźmy go w ten sposób. O, i teraz jest czerwony po prostu. Ale wątpię, że będzie Brimstone na dotyku z tym, z przeciwnikiem. Dobra, bosika od razu może... O kurde, ten sam. No ale teraz z tymi itemkami dużo lepiej. No i już wiem, że muszę na niego uważać, bo <laughs> sporo rzeczy się pozapominało w sumie. Ej, smoczek bierzemy. Ale jeszcze wracamy po treasure room. No jakieś serducho przydałoby się znaleźć, ale z tego nie. Dobra, może weźmiemy sobie ten item. Idealnie. O, jest nawet i planetarium. Ciekawe, co jakbym tą konstelację zmienił. No ale wolę nie sprawdzać. O nie, tak to działa. To średnio. No tyle dobrze, że możemy tym chyba łapać łzy przeciwnika. Coś takiego. Dobra, tutaj. Weźmy to. To czasem może <coughs> uratować nawet.
O, udało się. Dobra, bez hitka i bosik. No bossa to praktycznie one shot. Ten jest akurat taki, kurde, tankowaty. No i git. Dobra. To sobie weźmy tak, bo to chyba tylko bomby dawało. A tu nie bierzemy nic. Nawet nie możemy, jakbyśmy chcieli. Serio? Nie wiem, nie warto było. Myślałem, że to się wyłączy, jak przejdę poziom. Zapomniałem, że te czarne szkielety pod kątem strzelają. Weźmy sobie fulla, czemu nie? Może jakiś itemek zakosimy z tego. Z boss rusha, bo mamy dobry czas nawet. Grzybek, co dawał grzybek? To chyba nie dawało HP. Zamienię go w muchę. Dobra, jest HP. No i matka. No, prawie one shot. Trochę damage'a i będzie się dało. No i git. Dobra. Idziemy ciemną ścieżką. Zawsze to jakiś damage dodatkowy. To była trucizna, czy to był ten glut? A, glut. Ale my uciekamy i idziemy, no tak jak mówiłem, na dół. Nic już tu chyba nie mamy do wzięcia, więc The Womb teraz. No i tu już może być ciężej, bo po jednym HP będę tracił. Mam nadzieję, że jakoś szybko na serce uda nam się trafić. Dobra, jak są te gluty, to może Hasza będzie fajnie się biło.
Denerwują mnie te przepowiednie, czy wróżby. Troszkę zasłaniają. Dobra, może będzie tutaj bosik? Jest. No, prawie one shot. A tego bossa dobrze, że szybko zrobiliśmy, bo... Oj, nie przepadam za nim. No to tak samo, kurde, śmieciowe itemy z tego Devila lecą. Na tym ranie coś. O, tu zaskoczyło. Dobra, bierzemy serducho. No i przerobię je od razu. O, jest i serce. Dobra. No, praktycznie jest. Tutaj Devil. Useless jak zwykle. No idziemy tego hasza. Kurde, 3 klucze tylko. Ale to wystarczy na sklep. No i na te boczne pokoje. Chyba dwie muchy weźmiemy, jak to sobie wciągniemy. To zróbmy tak. To mi się teraz bardziej przyda. To zróbmy tak. Jedna mucha jednak. No trudno. Ale bierzemy to, to i sobie wciągnę tutaj ten itemek jeszcze. I jeśli będzie fart, to może znajdziemy drabinkę? Chyba nie ma. Dobra, trudno. Tych kluczy nie mam kluczy, więc tych duża skrzynka, szkoda. A nie otworzymy, ale tutaj może być ciężko, bo w sumie mamy strasznie mały zasięg. Chyba że będziemy na muszkach polegać. No i spacji. Spacja jest akurat ok. Tylko mało movement speeda i nie mogę przed tymi uciec za bardzo.
Ważne, że mamy już zrobione serce i fajnie jakby tego hasza się udało. W ogóle te muchy jakby urosły trochę. Niektóre. Mają różne wielkości. Jak ktoś się zna, to może napisać w sumie czemu. Czy, nie wiem, takiego mają jakby stakowane, ile osób tych potworków pokonały i większy damage dzięki temu? Nie mam pojęcia. Dobra, teraz trzeba miejsce wyczuć. Tutaj chyba nawet nie muszę się ruszać. Wiadomo, im bliżej, tym większy damage mamy. No i tu po naszym damage'u już chyba. Mogłem po prostej chyba biec. Ale wydaje mi się, że mamy to. Dobra. Hash zrobiony. Dusza Apollyona zdobyta. No i co teraz? Chyba na spokojnie wejdziemy sobie po prostu na dół. Zrobimy szatana i Delamba chyba. Oj, niedobrze. Jedno HP i myślę, że <laughs> nawet tego szatana możemy się nie doczekać. No. Miałem rację. Ale jak to wygląda? Dobra, serce, hash, dwa marki, no. Na początek Isaaca to myślę, że nie było tak źle, no, po takiej przerwie. Dobra, to ja wam dziękuję za obejrzenie i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!